Cześć! W majówkę zrobiliśmy jednodniową wycieczkę po czeskiej Szwajcarii. Zapraszam do obejrzenia filmu, bo sam miałem problemy ze znalezieniem informacji, co możemy tam zobaczyć na rowerach.
Z Bogatyni jedziemy na parking w Jetřichowicach, aby później pojechać sobie do czeskiej Szwajcarii. W zasadzie jesteśmy w Parku Narodowym Czeskiej Szwajcarii, a na razie jesteśmy jakieś dwa kilometry od parkingu i się zatrzymaliśmy, aby zobaczyć <laughs> skały siedmiu krasnoludków. Patrzyłem w goglach, to wyglądają bardzo brzydko. Idziemy zobaczyć, jak wyglądają naprawdę.
Same krasnoludki nie są ładne, ale mają też swoje lata. Ładniejsza od rzeźb jest ścieżka, po której się poruszamy. Sama atrakcja jest po drodze, więc polecam wstąpić. Mamy do pokonania trochę schodków, są barierki, tuż pod atrakcją jest parking na trzy auta.
Wystartowaliśmy z parkingu w Jetřichowicach w Czechach, w czeskiej Szwajcarii i na samym początku robimy taką trzykilometrową rundkę do Dolnego Młynu, aby zobaczyć, jak działają rowery i za chwilę będziemy jechali dalej. Fajna ogólnie trasa, oczywiście wolno się tu jedzie, bo to jest trasa, gdzie raczej chodzą ludzie, ale jest mega malownicza i e, aby na początku zobaczyć, jak to wygląda, to moim zdaniem spoko. Widoczki też fajne i są super strumyki.
Trasę można też spokojnie pokonać pieszo. Od parkingu do młyna mamy zaledwie trzy kilometry. Jednak długość trasy bardziej liczymy przez ilość zdjęć na minutę, a tych pstrykaliśmy sporo, bo widoki ładne. Dziewczyny miały obowiązkowy postój na zdjęcia rowerów, po czym ruszaliśmy dalej do głównej atrakcji.
Dziś wyjątkowo to Olek jedzie na moim rowerze M T B, a ja dzisiaj jadę na rowerze elektrycznym ze wspomaganiem siedemset pięćdziesiąt watów i ciągnę przyczepę, a to ze względu na to, że jestem trochę kontuzjowany, bo parę dni temu miałem lekki wypadek na rowerze i średnio mi działa kolano i biodro. Ale właśnie sprawdzamy, jak taki elektryk, e, będzie się spisywał jako taki, e, osiołek do ciągnięcia przyczepki i <laughs> przewożenia ludzi kontuzjowanych. Póki co, e, wrażenia jak najbardziej pozytywne. Możecie nie być w pełni sprawni, a mimo tego możecie sobie jeździć i zwiedzać takie tereny właśnie jak my teraz jesteśmy.
Dolny Młyn, a właściwie ruiny młyna, są trzy kilometry na zachód od Jetřichowic. Są to ruiny z piętnastego wieku położone nad rzeką Kamenice. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został opuszczony i popadł w ruinę. Obecnie nie ma planów odbudowy i jest atrakcją turystyczną. Jeśli będziecie bez rowerów, od młyna jest świetny szlak pieszy w dół wąwozu, Ferdynandową ścieżką.
No chodź, chodź.
Wracamy teraz do punktu startu i kierujemy się na zachód drogą asfaltową. Nasz kolejny przystanek to będzie Mała Brama, skąd rozpościera się piękna panorama na okolice.
Jeszcze się napij, jeszcze, jeszcze. Tak? Już jest dobry czas? No to czyścimy łapy. No i leci. Na elektryku większość podjazdów nie robimy na pełnej mocy, tylko na jakichś takich małych watach, tak jak na przykład w tym momencie. Zazwyczaj jedziemy na pierwszym albo drugim biegu. Pierwszy to jest pięćdziesiąt watów wspomagania, drugi około stu. Na bardzo stromych podjazdach maksymalnie załączam czwarty bieg, który podaje dwieście pięćdziesiąt watów.
Większość dróg pokonujemy po drogach asfaltowych o małym ruchu z życzliwymi kierowcami. Przygotujcie się jednak na długie podjazdy.
Coś obciera. A, bo coś obcierało i się zastanawiałem co i się okazało, że Olo szprychy urwał. O ja cię, nieźle. Patrz, to też. A. Rower mi się rozpada. A, bo to jest ten. To jest urwana, to jest złamana.
Ta jest złamana.
<laughs> Drugą szprychę masz, masz yy, dwóch szprych nie masz, a oprócz tego masz ileś odkręconych. Ale to, że ten rower jedzie, to ja mam takie opierdolę. Jak?
Kiepsko sprawdziliśmy rowery przed wyjazdem, bo szprychy urwaliśmy prawdopodobnie dwa tygodnie wcześniej. W rowerach M T B brak dwóch szprych mocno nie przeszkadza. Dokręcamy więc tylko te, które były poluzowane i jedziemy dalej.
Mamy pierwszy ostry podjazd, gdzie wykorzystujemy większą moc tego silnika. Jedziemy na wspomaganiu trzysta trzydzieści watów i rzeczywiście idzie się jeszcze spocić, pedałując. Dla porównania Olek na rowerze karbonowym jedzie z mocą obecnie dwieście dwadzieścia, więc tamten rower ze względu na to, że waży dziesięć kilo i Olek jeszcze waży jakieś sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć, a ja na tym rowerze, co jedzie dwadzieścia kilo z przyczepką z pieskiem, która waży ponad trzydzieści, muszę mieć większe wspomaganie niż ten rower ma ogólnie waty na ten podjazd.
Dojeżdżamy do postoju przed małą bramą. Tu mogliśmy się tak właściwie dostać dwiema drogami. Jedną drogą typowo dla pieszych, a drugą, którą my przyjechaliśmy, drogą dla rowerów.
Zaledwie jakieś siedem kilometrów od naszego parkingu jest mała e, brama. I z małej bramy są piękne widoki. Idealnie nam pogoda dopisała w tą majówkę.
I praktycznie można wjechać na rowerze. Miejsce, gdzie mogliśmy dojechać rowerami, jest zaledwie sto metrów od punktu widokowego. A tam piesek. Piesek, piesek, piesek. Jedyny problem w dojeździe rowerkami tutaj do małej bramy jest podjazd. Mniej więcej jakieś sto metrów nachylenia z maksymalnym nachyleniem około piętnaście do dwudziestu procent.
W miejscowości Mezni Louka odbijamy od głównej drogi w lewo i kierujemy się w stronę wioski Mezna. Z Mezny jest pieszy szlak w kierunku Prawickiej Bramy, równoległy do drogi asfaltowej, którą powinniśmy jechać. Nie jest wymagający i spokojnie przejedziemy go rowerami, a ma dużo ładniejsze widoki niż te z drogi asfaltowej.
Parę lat temu czeską Szwajcarię nawiedził dość duży pożar, który spalił e, dużą część lasów, które tutaj są. Więc jak się patrzy, to często właśnie widać takie sceny jak z tyłu, że mamy całkowicie odsłonięte góry, bo lasy zostały spalone. I co chwilę mijamy też takie hałdy e, drewna e, trochę spalonego. Ale z drugiej strony daje nam to świetne widoki właśnie na takie górki.
Zostawiliśmy rowery nad Hrenskiem przy wejściu na szlak na Prawicką Bramę. Warto mieć kłódkę rowerową, aby bezpiecznie przypiąć rowery. Rowerów stało tam kilkanaście. Szlak na Prawicką Bramę ma cztery kilometry w jedną stronę i jakieś trzysta metrów przewyższenia. Przygotujcie się na około godzinę trekkingu w jedną stronę. My ze względu na upał odpuściliśmy wejście z Hestią.
Co się stało?
Ciepło.
Nie da...
Bardzo ciepło. A spaliły się wszystkie drzewa i nie ma nigdzie cienia.
Hesti nie daje rady po prostu iść, niestety.
Nie no, choć by dał radę, ale...
No jest troszeczkę za ciepło dla niej.
Dla niej tak.
Po zejściu do rowerów zjechaliśmy do wsi Hrnesk, malownicza miejscowość wybudowana na końcu wąwozu rzeki Kamenice, przy samej granicy z Niemcami. Do tych możemy się dostać promem. Sama miejscowość przypomina trochę nasze Krupówki. My odwiedzamy jeszcze najładniejszy naszym zdaniem hotel, restaurację, starą plynarnię i idziemy na spacer wąwozem Edmunda.
Droga powrotna nie była już tak przyjemna, bo następne sześć kilometrów to ciągły podjazd. Po drodze mijamy przewożone domki i wracamy do auta. Czas na podsumowanie. Trasy asfaltowe mają świetną nawierzchnię i spokojnie dacie radę objechać tereny każdym typem roweru. Na rowerze szosowym jednak bym ominął wieś Mezne i zrobił trochę większą pętlę. My zostawiliśmy auto na płatnym dwadzieścia złotych parkingu w Jetřichowicach, ale raptem kilometr dalej był duży bezpłatny parking, gdzie później widzieliśmy parę nocujących tam kamperów. Sama pętla zajęła nam około czterdzieści kilometrów i jakieś sześćset metrów przewyższenia, więc nawet jeżeli nie jeździcie na co dzień na rowerach, nie powinno to być zbyt ciężkie wyzwanie.
W ramach zakończenia pierwszego dnia, już nie na rowerach, ale teraz autem, podjechaliśmy jeszcze do Pańskiej Skały. Ona znajduje się jakieś dwadzieścia kilometrów od parku Czeskiej Szwajcarii. Jest to ciekawy, <laughs> nie wiem, głaz. Tak właściwie na środku niczego stoi sobie taka skała z jeziorkiem. Fajne.